No, Jeremiasz, jak zwykle my nie posiedzimy w domu i znowu gdzieś się wybieramy. To powiedz tutaj Państwu, gdzie my się wybieramy?
Nad morze.
Nad morze jedziemy.
Do Wrocławia.
Nad morze do Wrocławia. No to... A więc tak, startujemy zaraz. Czekamy na Emilkę. Spakowani. Jest adres obrany. Można startować. Będzie pisane. Ciemno, ale już prawie jesteśmy. <laughs> Do jutra.
Na plażę.
I co będziesz robić?
Nie wiem.
Kąpać się.
No to zapomniałam kąpielówek.
Aha, no dobra.
Domki, Bartikus, o. Proszę zobaczyć, mamy basen. Idziemy. Pierwsze wejście nad morze. Proszę Państwa. W Jarosławcu. Morze strasznie wzburzone. Ale przepięknie.
Sitting in my room, thinking about all the crazy things we love to do.
Fale.
Just me and you.
Śmiałkowie.
Can't help but smile and laugh a bit, 'cause I know you're my perfect fit, even though we're pretty opposite.
Proszę bardzo. Chłopaki, no idźcie dalej.
But you're the apple of my eye, the reason there are blue skies all the time, and everything I do, I wanna do it with you.
Skąd to jest? Się tu wziął?
And sometimes things aren't going right, but you're the last piece to the puzzle of my life.
Dobra. Ty, słuchaj, może to... Ty, trzeba wziąć trochę.
My ride or die.
Do fundamentu będzie, nie?
When life gets rough, your love's enough to get me through. I can depend on you. And when you're down, I'll be around, 'cause I got you. And I'm stuck on you, like crazy glue. Like crazy glue. When it's late at night, I think of you and all that we've been through.
Tak gdzieś zdjęcie.
You make me wanna be my best, and nothing less.
Się udało.
You make the whole world better. You shine bright in my eyes. You're so electric, and everything I do, I wanna do it with you.
No. Kręcaj się.
And Sometimes things aren't going right, but you're the last piece to the puzzle of my life. My ride or die. When life gets rough, your love's enough to get me through.
Strzała.
I can depend on you.
No. Zobaczcie, wygląda.
And when you're down, I'll be around. 'Cause I got you, and I'm stuck on you like crazy glue.
Jak Kamilku się podoba?
No, podoba się. To wiatr młodny.
Zobaczcie, ile jodu jest. To wszystko to jest 100% jod.
Like crazy glue.
Ale jeszcze takiej pogody nie mieliśmy nad morzem, więc to też atrakcja dla nas.
Thought you were the one, but all you did was betray me.
Zawsze chcieliśmy zobaczyć takie morze.
You led me to believe.
Oblaj mnie! Prawie mnie oblało.
Miało być lepiej, lepiej nie mówić. Jest dobrze, powiedz coś. Kuku. Co tam słychać u ciebie, Jeremiasz? Ciepła woda?
Wszystko dobrze.
Nad morzem. Opowiadaj tutaj widzom.
O! I chyba już to.
Hejo!
Eja! Po co mnie?
O, śmiałku, wchodzimy do wody.
When we were young, the higher places made us strong together.
Jeszcze kawałek? Dobra.
Every day, we told each other to be friends forever. Mistakes and troubles didn't bring us down. Whoa, whoa. Friends and lovers just
Taka jest sytuacja, że ja parę razy byłem w życiu nad morzem, ale nigdy w życiu nad takim morzem. Zobaczcie, co tu się dzieje. Przecież to jest normalnie jakby dym. Nie? Normalnie jest masakra.
Właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Mam pieniądze! Ja tylko mam pieniądze!
Nie ma?
Nie ma pieniędzy!
Nie ma? Nie ma?
Nie ma.
No dobra.
Al, kapitanie!
Ahoj, kapitanie!
Ahoj, kapitanie!
Nie iść, czerwone światło. Zaraz się zapali zielone. Trzeba będzie przejść jakoś. Państwa ruszył! O nas zapomnieli! Tum, turum, tum, tum. Gdzież oni płyną? Prosto na otwarte morze! Na morze płyną! Ale mamy słoneczko. Jest słoneczko, jest basenik. Dzisiaj basenowo.
Mój basen! <laughs> Żartuję, to wszystko.
Na wideo.
Udało się <laughs> wejść do wody.
Udało się, ale jak jest ciepła? Gorąca, nie?
Taka średnia, bym powiedziała.
Nie, no ciepła jest.
Damy radę.
'Cause when you're shining, you're meant to mend. When you're healing.
Mocno, mocno, dzieci! Słuchajcie, to jeszcze raz Wojtka zawołajcie. Dobra, Wojtek, czy ty wyjdziesz, czy nie?
Nie wyjdę, bo tam jest za dużo dzieci.
Za dużo dzieci? Tutaj w ogóle nie ma dzieci, prawda? To są same figury woskowe. Co ty gadasz? To nie są figury woskowe. A, to nie są figury woskowe! To są figury woskowe, prawda? W ogóle się nie ruszamy. W ogóle. Zobacz, ja zawołam, jakby dzieci to były dzieci, to odpowiedziałyby okrzykami. Dzieci jesteście? Nie ma. A jeden powiedział cześć, ja widziałem. A co to za figura powiedziała cześć? To są dzieci! A, ha, ha, ha. Co się śmiejesz? Co się śmiejecie? Kto? Co jest? To się kameruje! Zostaw, bo zębów nie myłem. Mama ma Batmana koszulkę. Ona nie wie, że Batman był facetem. Kto się śmieje?
Słuchajcie, moi drodzy, Wojtek przyjechał, żeby opowiedzieć.
Nie opowiem.
Chciałby opowiedzieć.
Nie powiem, nie znam. Nie, nie, nie.
Straszny łobuz.
Co ty powiedziałeś?
Powiedziałem, że jesteś straszny łobuz.
To nieprawda, to nie ja, to on. To on zrobił. Uuu.
Słuchajcie, Wojtek chciałby opowiedzieć.
Nie chciałby.
Opowie.
Nie powiem.
Opowie.
Nie powiem.
Co powiedziałeś?
Nic.
Słuchajcie, Wojtek
Nie powiem. Piąteczka.
Dobra, siadamy. Wojtek to jest straszny.
Co ty powiedziałeś?
Wojtek to jest straszny łobuz.
Nieprawda. Ja jestem bardzo grzeczny. Bardzo. Co wy macie skarpety i sandały? O, po polsku, po dobrze, dobrze.
Po Januszowemu.
Januszowemu, piątka, piątka. <laughs> Nie nauczył się, ja nie mogę.
Mówiłem, że muszę umyć nogi. Słuchajcie, Wojtek to jest taki łobuziak troszeczkę. Nieprawda, jestem bardzo grzeczny, grzeczny Wojtek. Mam nawet tutaj odznakę. Gdzie jest moja odznaka?
Ja ją porwałem. Ja też. Ja ją porwałem. Ja też. Ja też.
Mam cię na oku. Słuchajcie, moi drodzy, Wojtek chciałby opowiedzieć, nie powiem, co? Nic. Słuchajcie, opowiem wam bajkę, jak kot. A nieważne. Słuchajcie, opowiem wam bajkę o czerwonym. Nie znam. O Jasiu. Nie znam.
O Jasiu i Małgosi.
O Różku. Nie znam.
O Jasiu i Małgosi.
O śpiącej. Nie znam.
O śpiącej królewnie.
O trzech świn. Nie znam. O trzech misiach. Nie znam. To jaką bajkę znam? Nie znam w ogóle. Słuchajcie, to skoro Wojtek nie zna bajki, to ja troszeczkę naskarżę. Co zrobisz? Troszeczkę naskarżę. Nie można skarżyć. Pokażcie języki. Skarżę pyty! Wow, język lata jak łopata. Wojtek to jest straszny łobuz. Nieprawda. Słuchajcie, Wojtek chciałby powiedzieć wam, nie chciałbym, opowiem wam bajkę o Jasiu i o Królewnie Śnieżce. Trzymaj.
Gabo.
Jeremie, trzymaj klucze, bo on ucieka. Chyba ucieka przed mrówkami.
A teraz się
Albo przyjdzie mrówka, balonówka i zje. Proszę. Czy rodzice?
Zachód słońca.
Podróży morskiej. Jedziemy.
Tak długo.
Do domu.
Słońce wita nas. Do domu jak wracamy.
Ale tak to już.
Dobra, mamy postój, tak?
Tak.
Mamy już połowę drogi już za sobą. Do domu, powrocie.
Tak.
Wracamy skąd?
Z Baltikusa.
Dobra, z Baltikusa. Co tam robiłeś?
Bawiłem się trochę, no i trochę sobie.
To by było na tyle.
No.